I, i, bo to... Team X nowa nuta? Nie, serio? Ojojoj, to prawda Ojojojoj. no dobra Kliknę Jezusku, nie wierzę w ciebie kurwa, ale jak istniejesz, to mnie uratuj Dobra, jedziemy. Tak szczerze oni już mnie zdążyli wkurwić tym, że się pojawili na tym, kurwa tym. Na tym. <śmienny> Ze mną cały rok Baby, chodź Wy się kurwa od miesiąca znacie Moi ludzie, chuj, lekcja miał nie być Jeszcze miesiąc temu pojawił się Moi ludzie, ze mną cały rok <laughs> Ze mną, ze mną dzisiaj bądź Mamy tylko jedną noc Tylko jedną noc Pipi, ci się impreza Całą noc Pipi, moi ludzie Ze mną cały rok Chodź tu ze mną, ze mną dzisiaj bądź. Mamy tylko jedną noc tylko jedną noc. Nowy rok, dziś wypełniamy całą salę. Nowy rok, lecimy znowu wszyscy w balet. Nowy rok, leci szok, teraz ręce w górę. Nowy rok, wszyscy szok, mamy miniaturę. Ależ ten znowu ziomek nawalony. Ona kręci to pomaja maja, patrzę na balony. Będzie mi się w głowie, a tu znowu drinę ci. Nie wiem, już gdzie jestem, to Warszawa czy ci. Wbijam się na dance floor, mało także ten skór, dawaj szybki dance Yeah, Już poczuła to flow, razem zrobimy show. common baby, get low. Ja wow, pip, pip, się za całą noc. Bip, moi ludzie ze mną. Czemu nie dali mi śpiewać? To jest, to, jest, to jest takie żenujące, kurwa. Nie oni TikToka nagrywają że coś, Leksi śpiewa praktycznie... Nie wiem, może się za chwilę wydarzy coś innego, że, że oni też trochę pośpiewają, ale śpiewa Leksu kurwa te piosenki, a oni do tego ruszają bustami To jest takie smutne Ze mną cały rok tu ze mną, ze mną dzisiaj bądź Mamy tylko jedną noc, tylko jedną noc Hebik nie ci się impreza całą noc ze mną cały rok Baby, chodź tu ze mną, ze mną dzisiaj bądź Mamy tylko jedną noc, tylko jedną noc Z moimi zimami na jachcie, jachcie. Z moimi zimami na starcie Melon skręci się do rana Spadaj młoda, bo masz wsparcie Z moimi zimami pod palmą Z moimi zimami na iPhone Piszę my przez całą noc ze skarbie masz figurę fajną Leci drop, wszyscy skok Znowu leci sos Stop, oni chodź, znowu leci soft. stop, Leci drop, wszyscy skok, znowu leci soft. stop Skaczę w bok, baby chodź, znowu tracę wzrok Pipi, hey, hey. ci się impreza całą noc Tim, moi ludzie ze mną cały rok Baby, chodź tu ze mną, ze mną dzisiaj bądź Mamy tylko jedną noc, tylko jedną noc Pipi, ci się impreza całą noc Chcę ze mną cały rok, baby. chodź tu ze mną, ze mną dzisiaj bądź Mamy tylko jedną noc, tylko jedną noc. Hmm. Hmm.